W hali sportowej Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Kępnie odbyło się patriotyczne muzykowanie. Organizatorem wydarzenia było Starostwo Powiatowe. Coroczny patriotyczny koncert to możliwość wspólnego muzykowania, ale także czas na zadumę i refleksję.
To ogromna radość, że możemy kolejny raz spotkać się, kolejny raz wspólnie pośpiewać. Bo jak inaczej nie cieszyć się z tego święta, bo to święto radosne. Oczywiście ta inscenizacja, która była przed chwileczką, była wystawiona przez młodzież, przez uczniów, pokazała i ukazała ten gorzki smak tych 123 lat niewoli. Ale ta radość, radość po Wielkiej Wojnie, która przyniosła właśnie odrodzenie Rzeczypospolitej. Dziękuję, Szanowni Państwo, że jesteście dzisiaj z nami wspólnie i możemy pośpiewać te patriotyczne pieśni, bo ile one również wnosiły w życie nasze, Polaków, tych, którzy jeszcze nie mieli swojej ojczyzny. Dawała nadzieję, dawała otuchę i dawała właśnie to, co wielkimi krokami się zbliżało.
We wspólnym śpiewaniu upamiętniającym Święto Niepodległości udział wzięło 8 chórów i zespołów śpiewaczych działających w powiecie kępińskim. Na scenie pojawił się więc chór męski Kantamus, chór Echo, zespół Harmonia, zespół Perzowianie, reprezentacyjny chór powiatu kępińskiego Con Brio, działający przy Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Kępnie, zespół Dźwięki Nadziei, zespół Słupianie oraz chór Uniwersytetu Trzeciego Wieku Unisono. Każdy z nich wykonał po dwa utwory. Oprócz wspólnego muzykowania bardzo wzruszający występ przygotowali uczniowie Zespołu Szkół Ponadpodstawowych nr 1 w Kępnie, którzy przenieśli wszystkich w czasy towarzyszące Polakom 105 lat temu. Zakończeniem piątkowego wieczoru był pokaz laserowy.